O ubytkach. Te ubytki są czasowe.
No, wiceprezydent Krzysztof Mejer by był w naszym studiu, by, by mówił właśnie o tym, ile samorząd Rudy Śląskiej stracił na wprowadzeniu by, by obniżonej wartości podatku z osiemnastu do siedemnastu, C I T, P I T, no i koronawirus oczywiście.
No wie pan, to jest takie... Ale wie pan, ja, ja panu coś po... Ja wiem, koronawirus, no to o nim nie dyskutujmy, bo on nie jest ani, ani nie jest winny rząd, ani, ani, ani my, ani, ani Krzysztof Mejer. To jest po prostu rzecz, która nas wszystkich dopadła i musimy sobie z nią poradzić. To są inne okoliczności. Też to jest czas, kiedy trzeba zacisnąć pasa, gdzieś tam przyoszczędzić, gdzieś tam pewne rzeczy sobie zweryfikować. Jeśli jest z czego, panie redaktorze, bo w niektórych miastach niestety ten kryzys, ten kryzys już był wcześniej niż koronawirus.
W Rudzie, w Rudzie Śląskiej jest z czego?
Także myśmy już mieli pod koniec zeszłego roku problemy w Rudzie Śląskiej z płynnością finansową i wie pan, to nie jest tak, że, jed, że zawsze wszystko jest jednoznaczne. No, kwestia złego zarządzania to tak jak w firmie, wie pan. No. Pan powie, że jest kryzys, bo trzy firmy zgłosiły upadłość. No nie, tak, bo wszystkie inne kwitną, panie redaktorze. Tak samo jest z miastami. Oczywiście rządzący zwracają uwagę, rządzący miastami zwracają uwagę na te ewentualne ubytki, tak, panie redaktorze?
Ruda Śląska, panie pośle, Ruda Śląska jest źle zarządzana?
W moim przekonaniu jest źle zarządzana, tak. To troszeczkę tam odpuszczono pewne rzeczy. W tej chwili zasadniczo ja mam wrażenie, że nie ma w ogóle...
Ale to radni nie zgadzają się na przykład na podwyżkę opłat z tytułu odpadów i wywozu tych odpadów.
Panie redaktorze, radni reprezentują mieszkańców, a politykę miasta kreuje prezydent. Jeśli, jeśli w mieście prezydent, obrażając większość rady przez osiem lat, nie jest w stanie zrobić sobie tej większości, przekonać radnych do tego, do tej swojej wizji, no to czy to jest wina tych radnych, których, których ten prezydent nie przekonuje, wręcz jest odwrotnie, on ich y, gdzieś tam szantażuje, wie pan, stawia pod murem. To te zachowania są niepoważne, wie pan, to nie tak się kreuje rzeczywistość w mieście. Ja będąc prezydentem nie wyobrażałbym sobie sytuacji, w której nie byłbym w stanie przekonać większości mojej rady miasta do, do, do moich pomysłów. To jest pewna sztuka zarządzania. Jeśli tego nie potrafię zrobić, to mam kłopoty. No, to, tak, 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 tak to jest w demokracji, panie redaktorze.
A jak przekonać wojewodę Jarosława Wieczorka do tego, żeby mm, e, przestał mieć zastrzeżenia i jego nadzór prawny do tego, że metropolia chce zbudować spalarnię w Rudzie Śląskiej?
Metropolia chce zbudować spalarnię. Ja bym na razie powiedział tak. Oczywiście jest parę osób, które zabiega o to, aby było to w Rudzie Śląskiej, między innymi władze naszego miasta. Ale panie redaktorze, to nie jest novum. Władze naszego miasta o budowę spalarni zabiegają już od wielu lat.
Zabiegają o to w sprzeczności z środowiskiem, ze społeczeństwem, które gdzieś tam w pobliżu tej spalarni byłoby zlokalizowane. Tam zawsze były protesty, zawsze mówiono o tym, że ta lokalizacja jest zła dla spalarni, że ona jest pięćset metrów od zabudowań, więc jakby ciągle to by, by, było oprotestowane. Władze Rudy, Rudy Śląskiej zamiast zajmować się Rudą Śląską, to przez pewien okres zajmowały się zasadniczo spalarnią, tak jakby, nie wiem, miały interes w tej spalarni, przecież to prywatna inwestycja, to przecież ten prywatny inwestor powinien zabiegać i, i, i gdzieś tam lobbować za tym, żeby ta spalarnia powstała. Ja ciągle widziałem, że to władze Rudy Śląskiej zabiegają o to, aby powstała prywatna inwestycja na terenie Rudy Śląskiej.
Ale rozumiem, że w pana programie jest czyste powietrze. Tak, o ile dobrze pamiętam.
Tak.
I rozumiem, że takie spalarnie na Śląsku muszą powstać.
Tak jest. Muszą powstać. Ja jestem, ja uważam, że muszą powstać. Ja tylko zawsze mówiłem o tym, że te spalarnie muszą powstawać w, w pewnym porozumieniu społecznym. Nie może być tak, że robimy coś wbrew społeczeństwu. I tych lokalizacji, panie redaktorze, mamy wyznaczonych kilka na Śląsku. Czy pan słyszał o tym, żeby się odbywała ta debata gdzieś tam, która z tych lokalizacji jest najlepsza?
Nie.
Ja też nie słyszałem właśnie. Mówi się tylko o tym, kto by co chciał. A to tak nie, to powinno się odbyć, pokazać, jakie to mamy te lokalizacje na Śląsku i zobaczyć, gdzie jest ten najmniejszy opór społeczny.
Panie pośle, to, to tak na, na koniec reasumując, brakuje nam chyba debaty i rozmowy i dialogu.
Wie pan, no ja uważam, że...
I to w każdej materii i na każdym poziomie polityki.
Wie pan, ja uważam, że mamy taką sytuację, że ja się zawsze musiałem prezydentów moich, jak byłem radnym w mieście, a oni jechali na zebrania czy metropolii, czy Związku Miast Polskich. Proszę sobie wyobrazić, że my jako Rada Miasta, mając przedstawiciela swojego w tym, w tym, w tym gremium, prezydenta miasta, to wyobraża pan sobie sytuację, że ja musiałem się prosić o to, żebym dostał informację, o czym tam rozmawiali jako radny? To nie była, to nie była taka zasada, że prezydent przyjeżdżał do miasta, przychodził na sesję i informował o tym, jakie ustalenia czy jakie kierunki e, myślenia te, te dwa związki mają. To radny musiał wychodzić i dopraszać się o to, o czym panowie żeście tam rozmawiali, bo przecież to jest interes miasta również, to co pan reprezentuje na zewnątrz. No, brak dialogu na poziomie społecznym.
Panie pośle, to jest jakaś szansa, aby w Rudzie Śląskiej się dogadać i wypracować pewne mechanizmy?
Ja uważam, że dogadanie polega na wprowadzeniu kompromisów. Niestety w Rudzie Śląskiej o kompromis trudno, bo pani prezydent uważa, że wszystkie pomysły dobre dla Rudy Śląskiej to są pomysły autorskie pani prezydent Dziedzic i jej zaplecza. No i w ten sposób, gdzie nie, nie ma ustępstwa, gdzie nie ma kroku do tyłu. No wie pan, no jeśli nie, trzeba szukać kompromisu, no inaczej się nie da dogadać. No. A te, ja byłem osiem lat w Rudzie Śląskiej radnym i wiem o tym, że o ten kompromis w Rudzie Śląskiej jest bardzo trudno. Jeśli taka będzie polityka Rudy Śląskiej, to uważam, tu mamy skutki, panie redaktorze. Jeśli kom, brak kompromisu, to też miasto, no, na miasto przyszedł dosyć poważny kryzys.
No to już na koniec.